Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Kopalnia Metali, a w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokrótce pokazać, czym się wzbogaciła moja kopalnia. A mianowicie, co my tutaj mamy? Jakieś magnetowidy szpulowe, magnetofony szpulowe, ble, magnetowidy, jakieś głośniczki, jakieś wzmacniacze, jakieś rejestratory wideo. Tak więc będzie co robić. O, się radyjko trafiło. Już mi się posypuje. Także czas zimowy to czas pracy. Zapraszam Was do mojego warsztatu. Będziemy wszystko rozbierać. Oczywiście lajkujemy, subskrybujemy i zapraszam Was na YouTube'a.